Dzień dobry, dzień dobry chłopcy.
Dzień dobry.
Dzisiaj się spotykamy i zaczynamy film od Filipa i Kacperka. Przedstawcie się.
Jestem Filip, dzień dobry, na, na nazwisko Czajkowski.
Kasper Żawiec.
Fajnie. Słuchajcie, chłopaki, y, kręcimy film, bo y, na fejsie macie bardzo dużo fanów. I zaczynamy od pytania pana Czarka. Dobra? Pan Czarek pyta się was, jak się u was odbył Sylwestra w tym roku?
Fajnie.
Super hiper.
Tylko nie było fajerwerek, były tylko takie, wiesz.
Ale mnie przy tym nie było, bo byłem z mamą, Moniką Żawiecką.
Ale nie było takich prawdziwych fajerwerek. A Chciałabym prawdziwe.
Coś jeszcze pamiętacie z Sylwestra?
Bo byliśmy...
Maski karnawałowe,
Maski były.
stroje.
Stroje były.
Super. Filipku i Kacperku, a pani Justyna z Fejsa pyta, jakie wycieczki i dokąd lubicie najbardziej?
Ja lubię... mm, Do...
Do Częstochowy ja kocham.
O! A ja lubię do tego, do Krakowa, o!
Ja, a ja kocham Częstochowę, bo my mamy tam brąz-serwisowy dom. I mamy jeszcze jeden dom chłopaków i Fundację Polsa.
Filipku, gdzie ty lubisz jeszcze jeździć? Przed chwilą mówiłeś.
Ja lubię do babci jeździć.
Gdzie?
Do babci, do dziadka.
Ale dokąd? Do jakiego miasta?
Szczecina.
Okej. Coś jeszcze pamiętacie z wycieczek, gdzie lubicie jeździć?
Ja lubię jeszcze bywać z Hanią.
O, wiem! A ja wiem, gdzie chciałbym jeszcze sobie pobyć. W... Nie Częstochowie, tylko w Borach Tucholskich. Tam jest rowerek wodny, łódka, można, tam pływają rybki, można się pluskać.
No właśnie.
I tam są też głowice takie podwodne.
Jakie głowice?
Tam gdzie byłeś, pamiętasz?
Tam nie ma głowic, nie?
Takie metalowe.
To nie była głowica, to była pompa, a nie głowica. My tam odkryliśmy w Częstochowie taką pompę na końcu, na końcu drugiego brzegu. To my tam odkryliśmy pompę i tam były szklarnie i tam było podłączona ta pompa do tych szklarni. Z Michałem jak tam byliśmy, to to odkryliśmy jak płynęliśmy łodzią.
Ale my nie kłamiemy, my mówimy teraz prawda, odkryliśmy to.
No. Mhm. Jak płynęliśmy łódką.
No to Michał powiedział, patrz tam, co, coś tam jest, ale jazda, i podpłyńmy tam.
A to były torpedy podwodne.
To nie były torpedy, to były pompy.
Ej no!
To były pompy.
Wiesz co ci Kamil zrobił?
To już.
Chłopcy, pan Krzysiek z Fejsa pyta, jak rozmawiasz ze swoim aniołem?
E, w czasie mszy
Albo nawet jak klęka,
albo na dobranoc z aniołem stróżem.
albo jak klękasz i mówisz, a nie, że Boże stróży mój się zawsze przy mnie stój. Ja chętny bądź mi zawsze kupował broni od wszelkiego złego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Jeszcze coś chcielibyście powiedzieć?
Hmm, już nie,
Już nie.
I kochamy Pana Jezusa.
więc już. I ja też kocham Pana Jezusa. I Maryję Botką, maską. Maskę Botką. <laughs> Kurde, nie, nie.
Matkę Boską.
Matkę Boską.
Chłopcy, pani Kasia z Fejsa pyta, czy macie jakieś postanowienia na 2023 rok, bo ten rok się właśnie rozpoczął.
Ja wiem jaki.
Jakie macie postanowienia?
Ja mam postanowienia takie, że nie wiem.
Że ja będę pomagać Paniom, słuchał się, nie przeklinał, ani na k, ani na sy. I kocham nasze panie z grupy. Tęsknię bardzo za Sandrą Lewandowską, za, za siostrą Ewą, żeby wróciła na dyżury i za siostrę Gemmę, żeby nie pracowała już w Orawie, co żeby była u nas na stałe. I to tyle.
Filipku, masz jakieś postanowienia?
Nie mam.
Nie masz. Chłopcy, i ostatnie pytanie na dzisiaj, na dzisiejszy film. Pani Sylwia się pyta, jaki zawód was najbardziej urzeka?
Mnie urzeka kucharz.
A mnie urzeka, mnie urzeka bardzo lekarz. Chciałbym być lekarzem i ratować ludzi z pożaru.
A powiesz, dlaczego kucharz?
Bo kucharz jest fajny i gotuje pyszne obiadki.
A lekarz może różne rzeczy i jeździć karetką.
Dobrze mi powiedział.
Czy coś na koniec od siebie jeszcze chcielibyście?
Tak, kochamy bardzo lekarzy.
Kochamy cały świat.
Aha. A, a tym osobom, które was oglądają na fejsie i was lubią?
Też, no mówiłem, że cały świat. To też.
Rozumiem.
Najszalejszy świat, nawet różne kraje.
Też różne kraje robimy.
To dziękujemy wam bardzo, chłopcy, za fajny czas z wami.
Proszę. Udało się?
Mamo, dasz klucza?
Do czego klucze?
Do biura!
Dobra.